Aleksie Pereiro, co ty wyprawiasz? Jasny gwint. Czy naprawdę chcesz przekonać cały świat, że splamiłeś nogawkę przed Magomedem Ankalaevem? Że zrobisz wszystko, aby tylko nie skrzyżować rękawic właśnie z Dagestańczykiem? Jasny gwint, nie tędy droga. Słuchajcie, my, ludzie elementarnie przyzwoici, mamy oczywiście i zawsze będziemy mieli w swoich sercach miejsce dla Alexa Pereiry. W końcu to właśnie Brazylijczyk zakończył panowanie ociekającego narcyzmem króla żenady Israela Adesanyi w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, pokonując go, rozbijając go w piątej rundzie tejże właśnie walki. Zakończył panowanie Israela Adesanyi, później owszem, niefortunnie, pechowo, nieszczęśliwie przegrał w rewanżu z Israelem Adesanią. Jak wiemy, dał się ponieść pomroczności jasnej, pomimo iż Nigeryjczyk nie miał już nogi, zaatakował wściekle, nadział się na kontrę i było po wszystkim. Ale koniec tej walki oznaczał też koniec Israela Adesanyi, bo Nigeryjczyk wcześniej miał już na koncie kilka obron pasa mistrzowskiego w kategorii średniej i jego ostatnim sportowym celem, takim szczytem, który wydawał się nie do zdobycia, było udowodnienie samemu sobie i całemu światu, że jest w stanie pokonać Alexa Pereiry. I rzeczywiście w rewanżu, przypadkowo, bo przypadkowo, ale jednak to uczynił. Jego motywacja w konsekwencji do dalszych treningów, determinacja do walki, taki charakter bojowy odeszły do lamusa. Skończył się Israel Adesanya, a zatem Alex Pereira, bohater ludzi porządnych i przyzwoitych, zakończył najpierw panowanie Israela Adesanyi w kategorii średniej, a następnie zakończył jego karierę, przegrywając z nim spektakularnie. Później dzieła zniszczenia dopełnił oczywiście do pewnego stopnia Sean Strickland, ostatnio swoją cegiełkę dołożył Dricus du Plessis, ale wszystko zapoczątkował i wszystko zawdzięczamy właśnie Aleksowi Pereirze. A zatem nie będę ukrywał, że ciężko jest mi teraz słuchać i czytać te wszystkie wypowiedzi Brazylijczyka, który robi co może, aby tylko nie skrzyżować rękawic z Magomedem Ankalaevem. Słuchajcie, w ostatnich tygodniach, miesiącach sam harowałem jak zły, przekonując publikę, fanów, ekspertów większych i mniejszych do tego, że Alex Pereira tak naprawdę wcale tego Magomeda Ankalaeva się nie obawia. No bo po pierwsze, i to nadal podtrzymuję, no fizycznie na tym poziomie nikogo się nie obawiasz, nie oszukujmy się. Jest natomiast oczywiście kwestia tego, co możesz zyskać, co możesz stracić. I gdy zaczynasz rozważać to w takich aspektach, to oczywiście pewne walki są dla ciebie korzystniejsze, Garniesz się do nich bardziej niż do innych pojedynków. Słuchajcie, broniłem tego Alexa Pereiry, obalając, jak sądzę, mit, wedle którego nikt tutaj w kategorii półciężkiej nie próbował zapaśniczo stłamsić Alexa Pereiry. Ponieważ, jak wiemy, od dawien dawna w przestrzeni medialnej y, ukuł się mit, wedle którego właśnie wystarczy sponiewierać zapaśniczo tego Alexa Pereiry, wystarczy poszukać po prostu obaleń i już chłop nie będzie wiedział, co się dzieje. Tymczasem rzeczywistość jest zupełnie inna. Bo słuchajcie, Jan Błachowicz poszedł w te zapasy i cały czas szukał tych zapasów. Mimo to nie był w stanie skończyć Alexa Pereiry. Jiří Procházka w obu walkach również starał się zdominować zapaśniczo Alexa Pereirę. W pierwszej, pamiętamy, w pierwszej rundzie tej pierwszej walki nawet sfinalizował obalenie. Nawet był w stanie zagrozić delikatnie uderzeniami z góry Aleksowi Pereirze, ale był daleki od jakiegokolwiek skończenia Brazylijczyka. W rewanżu, w tej ostatniej walce, słuchajcie, w pierwszej rundzie też w pewnym momencie poszedł w zapasy Czech. Natomiast w zarodku próbę tę zneutralizował Poatan, utrzymując walkę na nogach. Owszem, Jamahal Hill nie poszedł w ogóle w zapasy, ale słuchajcie, no to jest uderzacz. Zresztą Janek Błachowicz i Jiří Procházka też są uderzaczami. Natomiast nie jest prawdą, nie jest prawdą teza, wedle której nikt tutaj nie poszedł najkrótszą, najprostszą drogą do pokonania Alexa Pereiry, zaprzęgając do działania zapasy. Nie. W trzech walkach z czterech, jakie dotychczas stoczył w oktagonie U F C w kategorii półciężkiej, Alex Pereira musiał powstrzymywać zapędy zapaśniczo-parterowe swoich rywali i powstrzymał je. Powstrzymał je tak skutecznie, że w stójce rozprawił się z każdym z tych trzech rywali, z którymi się mierzył. Ale teraz jasny gwint, Aleksie Pereiro. Ten wpis Brazylijczyka sprzed dwóch dni woła o pomstę do nieba. Poatan zapowiedział bowiem, powtórzył w zasadzie, bo o tym samym mówił po zwycięstwie Dricusa Du Plessis z Israelem Adesanią, powtórzył mianowicie, że zamierza po walce z Khalilem Rountree, odbędzie się ona w ramach gali U F C trzysta siedem w październiku w Salt Lake City, otóż po tej walce, bez względu na jej wynik, zamierza zejść do kategorii średniej, aby tam ponownie ustanowić swoje rządy, detronizując Dricusa Du Plessis. Jasny gwint, słuchajcie. Okej, ma to pewne uzasadnienie pod kątem rywalizacji z Israelem Adesanią, czyli ponownie dokonam czegoś, czego nie był w stanie dokonać Nigeryjczyk, czyli pokonam w tym wypadku Afrykanera. Ale słuchajcie, wielkim sukcesem kariery Alexa Pereiry jest to, że on już dawno zostawił za sobą rywalizację z Israelem Adesanią. Wyszedł daleko poza nią. Jego kariera już nie sprowadza się, wiecie, do rywalizacji z Israelem Adesanią. Ma to już dawno za sobą. Teraz święci triumfy w kategorii półciężkiej. Niebawem, jeżeli obroni jeszcze pas, raz, może dwa, nie mówiąc o sięgnięciu po trzeci pas, zostawi w tyle Nigeryjczyka pod kątem dokonań sportowych. Jasny gwint. Więc Tego typu żądania, zapowiedzi Alexa Pereiry napawają mnie tutaj niesmakiem, że tak się wyrażę. Zwłaszcza, że jak mówię, my wszyscy, ludzie porządni i przyzwoici, bardzo cenimy Alexa Pereirę, doceniamy to, czego dokonał w M M A. Podoba nam się też, jak sądzę, w większości z nas przynajmniej ta otoczka medialna, jaką tworzy wokół siebie Alex Pereira. I słuchajcie, gdy zestawiono tę walkę Khalila Rountree z Alexem Pereirą, to owszem, odezwały się głosy oburzenia i ze sportowego punktu widzenia były to głosy oburzenia uzasadnione, dotyczące tego, że właśnie walczy z Rountree, a powinien walczyć z Ankalajewem. Świadom tego, Alex Pereira szybko opublikował na kanale, na swoim kanale na YouTube nagranie, w którym zapewnił, że do walki z Magomedem Ankalajewem dąży od dłuższego czasu i nawet była propozycja takiej walki, którą szybko zaakceptował, ale Dagestańczyk ją odrzucił. Słuchajcie, owszem, sam Magomed Ankalaev opowiadał o tym, że otrzymał propozycję walki z Alexem Pereirą na okoliczność jubileuszowej gali U F C trzysta i rzeczywiście potwierdził, że odmówił. Odmówił, ponieważ był w trakcie Ramadanu, nie mógł się uczciwie przygotować. Natomiast Alex Pereira nie może nieustannie wracać właśnie do tego jednego drobnego incydentu i uzasadnionej odmowy ze strony Dagestańczyka, aby podawać w wątpliwość jego gotowość do walki. Magomed Ankalaev od dawna powtarza, że garnie się do walki z Alexem Pereirą i nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Jak pokona, jeśli pokona Aleksandra Rakicza, również nie mam żadnych wątpliwości, że będzie garnął się do walki z Alexem Pereirą. Nie sądzę, aby po jego stronie były jakiekolwiek tutaj obiekcje. Natomiast jasne, są obiekcje nie tylko po stronie Alexa Pereiry, ale też po stronie U F C. Słuchajcie, Magomed Ankalaev w języku rosyjskim nie potrafi sklecić jednego porządnego zdania. Duka, jąka się. Posłuchajcie jego wywiadów po rosyjsku, naprawdę. Tam są chyba same bezokoliczniki. Jak Boga kocham. Czy U F C chciałoby mieć tego rodzaju mistrza, który nie potrafi po rosyjsku nawet wysłowić się należycie? Złożyć jednego uczciwego, porządnego zdania? No nie sądzę, nie sądzę. Szczególnie, że jest to zawodnik, który w mediach społecznościowych w zasadzie nie istnieje. Całą czarną robotę wykonuje za niego właśnie menadżer Ali Abdelaziz albo też Rizwan Magomiedow, który pełni tutaj rolę menadżera na odcinku wschodnim. Słuchajcie, z punktu widzenia Alexa Pereiry też jest to do pewnego stopnia uzasadnione. No, chłop mimo wszystko zdaje sobie sprawę, że Magomed Ankalaev to nie jest wielkie nazwisko, a ryzyko porażki jednak jest nieco większe niż w przypadku konfrontacji z innymi zawodnikami kategorii półciężkiej. Z drugiej zaś strony, słuchajcie, Brazylijczyk powoli wchodzi w taki etap swojej kariery, na którym każda jego walka, bez względu na rywala, będzie wielkim wydarzeniem. Trochę jak za złotych lat Conora McGregora. Nie miało znaczenia, z kim będzie walczył.
Liczył się sam fakt, że walczy Irlandczyk. I to samo powodowało, że było to gigantyczne wydarzenie. I podobnie może być w przypadku Alexa Pereiry, więc Aleksie, ty się tak nie lękaj tego Magomeda Ankalaewa. To nadal może być duża walka. Słuchajcie, ja jestem w stanie nawet obronić to zestawienie Alexa Pereiry z Khalilem Rountree. Gilbert Burns opowiadał, w jakich okolicznościach matchmakerzy U F C zdecydowali się na takie właśnie starcie. Wszystkiemu był winien, jest winien Islam Machaczew. Islam Machaczew miał pierwotnie zmierzyć się z Armanem Tsarukianem w rewanżu właśnie w walce wieczoru gali U F C trzysta osiem w Abu Zabi. Dagestańczyk wypadł, ta walka została skreślona. Matchmakerzy U F C byli zmuszeni do tego, aby tę kartę walk na Abu Zabi dopakować jakimiś mocnymi zestawieniami. Poszukiwali czegoś na okoliczność właśnie tego, żeby dostosować pod Arabów, pod ten bliskowschodni rynek. A zatem ściągnęli, e, Magomeda Ankalaewa, wystawili mu Aleksandra Rakicza. Ale to było za mało. To było za mało, musieli mieć też walkę wieczoru. A zatem przesunęli starcie Ili Topurii z Maxem Hollowayem z gali U F C trzysta siedem na galę U F C trzysta osiem w charakterze walki wieczoru. W rezultacie ta gala U F C trzysta siedem w Salt Lake City pozostała bez main eventu. Potrzebowali na szybko matchmakerzy U F C zestawić jakieś, jakąś walkę. Zadzwonili do Alexa Pereiry. Alex Pereira oczywiście po raz kolejny uratował im tyłki i jestem nawet w stanie zrozumieć, że wyszykowali mu tego Khalila Rountree. Słuchajcie, pomyśleli tak. Aleksie, po raz kolejny ratujesz nam skórę, a zatem dobra, nie będziesz miał pełnego obozu przygotowawczego, dwa czy trzy miesiące odstępu między walkami, więc damy ci tu jakiegoś zawodnika, który zagwarantuje efektowną walkę i nie będzie szukał obalenia, no bo Khalil Rountree jeszcze nigdy w swojej karierze obalenia nie poszukał. A zatem jestem w stanie nawet to zrozumieć. Ale nie jestem w stanie zrozumieć, jak możesz, jak mantrę powtarzać, że chcesz walczyć z każdym innym zawodnikiem poza Magomedem Ankalajewem. Czy to jest, to jest twój taki, byśmy powiedzieli, Voldemort. Jesteś gotowy na kategorię ciężką, na kategorię średnią, byle tylko nie Magomed Ankalaev. Jasny gwint, Aleksie Pereiro. To trzeba zmienić, to trzeba zmienić. Nie tędy droga, nie tędy droga. Jeśli Magomed Ankalaev pokona Aleksandra Rakicza, jak psu Buda, już teraz należy mu się ten title shot jak psu Buda, ale wtedy nie będzie można mu odmówić i niech cię ręka boska broni, Aleksie Pereiro, aby szukać wtedy jakichkolwiek innych zestawień, czy to w kategorii średniej, czy też ciężkiej. Nie podążaj drogą Jona Jonesa, który miga się jak zły przed Tomem Aspinallem. Nie tędy droga, Brazylijczyku.